Dzień dobry, witam Państwa. Weekend przyniósł informację o decyzji Ludowego Banku Chin o, o częściowym uwolnieniu juana. Inwestorzy w efekcie zaczęli wyprzedawać aktywa dolarowe, co przełożyło się na wzrost kursu euro U S D w okolicy poziomu jeden dwadzieścia cztery pięćdziesiąt. Natomiast dzisiaj rano znajdujemy się na poziomie jeden dwadzieścia cztery dwadzieścia. <clears throat> Z kolei na parach złotowych obserwowaliśmy dzięki temu umocnienie polskiej waluty. Kurs euro U S D wynosi dziś rano cztery zero trzy czterdzieści, a kurs U S D P L N trzy dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt. Na dzisiejszą sesję nie zaplanowano żadnych istotnych publikacji makroekonomicznych. Dopiero pozostałe dni tygodnia przyniosą ciekawe informacje, także dzisiejsza sesja raczej powinna pozostawać pod znakiem analizy technicznej. Dziękuję Państwu, życzę udanego dnia, do widzenia.